Kroczyckie Wianki to impreza, która z roku na rok przyciąga coraz to więcej osób. W tym roku odbyła się ona siedemnastego czerwca, jak zwykle na terenie przy Kroczyckim Amfiteatrze.
Uważam osobiście, że jest to największa i najbardziej popularna impreza organizowana w Kroczycach. No w tym roku jubileuszowe, piętnaste Kroczyckie Wianki. Pogoda sprzyja, więc mam wielką nadzieję, że przybędzie bardzo wiele osób i weźmie udział w tej uroczystości.
Jest to impreza, w organizację której włącza się praktycznie cała społeczność gminy Kroczyce, zaczynając od młodych artystów, którzy prezentują swoje talenty na scenie,
Więc chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko. Niech na niebie stanie tęcza malowana twoją kredką.
aż po koła gospodyń wiejskich, które uświetniają uroczystość barwnymi strojami i wiankami oraz przygotowują przepyszną swojską strawę.
Przede wszystkim dopisała nam pogoda, to jest najważniejsze. A artystów mamy jak zawsze znakomitych. Yy, najpierw zaprezentowała się już dzisiaj młodzież przedszkolna i szkolna, pokazując, jak wielki potencjał mamy po prostu w tej najmłodszych, w tych najmłodszych mieszkańcach naszej gminy. W tej chwili prezentuje się orkiestra Dentam, a wystąpią jeszcze dzisiaj zaprzyjaźnione zespoły. Kabaret Rak, zespół Inoros, czyli jeden taki z wiodących zespołów z gatunku muzyki folkowej. Będzie również, jak zawsze, no, spektakl wiankowy, który już drugi rok z rzędu przygotowuje pani Agnieszka Demarczyk wraz z zespołem pieśni i tańca Ziemia Kroczycka. Ale będzie też występ, ja to nazwałem koncert gwiazd, dlatego że wielu mieszkańców, wielu młodzieży z naszej gminy osiąga gdzieś sukcesy. Wysłałem zaproszenie do wielu. Te, które się odezwały i wyraziły chęć wystąpienia, zaprezentują się dzisiaj właśnie z utworami, myślę, że świetnymi, z takiego raczej polskiego repertuaru, no z małymi wyjątkami, po to, żeby pokazać publiczności, jak się rozwinęli i czym po prostu dysponują.
Kroczycka impreza została zauważona przez wielu samorządowców oraz parlamentarzystów.
Staram się z roku na rok przyjeżdżać na tą imprezę. Myślę, że tak kilkanaście lat to zaliczyłam, ale oczywiście nie wszystkie lata kolejne. Natomiast impreza jest bardzo piękna i, i wydaje mi się, że gromadzi bardzo wiele ludzi, ponieważ łączy w sobie tradycję Nocy Świętojańskiej, a także wszystkie inne tradycje związane z lokalnym folklorem. Także to jest bardzo ciekawa, różnorodna impreza. No i cieszy się tu wielkim poparciem i uznaniem.
Ja tutaj bardzo lubię być, szczególnie jak jest taka piękna pogoda jak dzisiaj. Jest bardzo dobra atmosfera. Rozmawiałem tutaj z mieszkańcami gminy Kroczyce i powiatu zawierciańskiego i ludzie są bardzo tutaj przyjaźni. Także jak najbardziej polecam wszystkim z terenu powiatu zawierciańskiego, z całego Zagłębia i województwa śląskiego, żeby tu przyjechali na Wianki Kroczyckie i żeby się tutaj pobawili z ludźmi.
Z tego, co jestem zorientowana, to wianki są już chyba po raz piętnasty w Kroczycach organizowane, a to chyba jest najlepszy dowód na to, że tutaj mieszkańcy Kroczyc i chyba też okolic kroczyckich yy, są głodni takich imprez, bo one są takie bardzo swojskie, takie bardzo rodzinne, takie przyjazne wszystkim.
A panią co najbardziej przyciąga tutaj na wianki?
Państwo, mieszkańcy Kroczyc i te wszystkie atrakcje, które są.
Panie starosto, jak na tle całego powiatu zawierciańskiego wyglądają Kroczyce i te wianki i te imprezy, które się tutaj odbywają?
Panie redaktorze, szanowni państwo, my mogę powiedzieć, że Kroczyce są prekursorem tych obchodów wianków, tej Nocy Świętojańskiej, nawiązującej do Nocy Świętojańskiej, czyli z dwudziestego czwartego czerwca, a te imprezy ściągają tutaj wiele tysięcy ludzi nawet. Kiedyś byłem parę lat temu, to był tutaj pełny plac. Tu zapewne się jeszcze on zapełni. A jaka to jest inicjatywa, niech świadczy fakt, że niektórzy włodarze podpatrują ten pomysł i na przykład w Zawierciu będą też wianki.
Organizatorzy zadbali o to, aby w czasie imprezy każdy mógł znaleźć coś dla siebie. Była strefa gastro, strefa rozrywki, wioska słowiańska i pokazy sztuk walki. Wręczono również nagrody i wyróżnienia w konkursie przygotowanym przez Kroczycki Dom Kultury na najpiękniejszy wianek, a Krzysztof Hanke i Krzysztof Respondek z kabaretu RAK zafundowali zgromadzonym ogromną dawkę śląskiego humoru.
Przyszła do Krzysia kobieta, panie Hanke, ile pan ma lat? Hanke go do sześćdziesiąt pięć. No nigdy bym panu nie dała, ale ja bym też nie wziął.
No a ten, co przyszł, panie Hanke, czy można panu uścisnąć rękę? Go, no oczywiście, uścisnął mi rękę, go do patrz pan, jakie to dziwne. Rok temu uścisnąłem Krawczykowi, już nie żyje.
To, co najliczniej gromadzi publiczność na kroczyckich wiankach, to bez wątpienia spektakl wiankowy, który z roku na rok jest coraz bardziej spektakularny.
Spektakl wiankowy w tym roku, podobnie jak w roku poprzednim, będzie oparty na motywach legendy z, naszej, z terenu naszej gminy. A konkretnie w zeszłym roku mieliśmy spektakl dotyczący legendy o skrzypku czerwonym, który pięknie wygrywał mieszkańcom do tańca. Natomiast w tym roku zajmiemy się legendą o wężowej skale, żmijowej skale oraz o żyjącym na niej królu złoczeniu, czyli królu wężowym, który, jak wieść i legenda głosi, zarządzał kiedyś całymi Kroczycami i siał postrach wobec mieszkańców oraz wszystkich okolicznych miejscowości.
Ile osób bierze udział w tym spektaklu?
Jakbyś nam przyszło zliczyć, to bardzo <laughs> trudno powiedzieć konkretną ilość. Natomiast mamy takie cztery główne zespoły, które będą brały udział. Pierwszy zespół są to Małe Kroczyce i są to takie maluszki, które naprawdę są maluszkami, bo najmłodszy uczestnik bodajże ma około trzech lat. Nie wiem dokładnie ile, ale, ale plus minus jest to trzylatka. Druga grupa, ciut starsza, również małych Kroczyc, które w tym roku wcielą się właśnie w rolę naszych żmii i węży z legendy. Następna grupa to zespół pieśni i tańca Ziemia Kroczycka, oczywiście kapela wspierająca, wspierająca ten zespół oraz dziewczęta schodzące ze skały, tradycyjnie już też ze szkół z naszego terenu, z naszej, z naszej gminy, czyli ze szkoły z Pradeł, z Siamoszyc i z Kroczyc.
Z Nocą Świętojańską, zwaną też Nocą Kupały, związanych jest wiele czynności i obrzędów. W kroczyckim spektaklu można było zobaczyć na przykład taniec wokół ogniska. Jedną z najpopularniejszych praktyk tej nocy, od której zaczerpnięto nazwę, jest zwyczaj puszczania wianków na wodę. Po zakończonych obrzędach wiankowych na scenie kroczyckiego amfiteatru pojawił się zespół Inoros. Imprezę zakończył pokaz sztucznych ogni oraz zabawa przy muzyce zespołu Projekt.